Nazywam się Jacob Bob, jestem kierownikiem Hornysa. Zapraszamy, zapraszamy. Obsługę staramy się mieć jak najmilszą, żeby klient się czuł swobodnie.
Witam, dzień dobry. Jak Państwu smakuje jedzenie z naszej restauracji?
Naprawdę, smakuje wybornie.
Staramy się, żeby w naszej kuchni było czysto, dania, żeby były ze świeżych składników robione, warzywa świeżo kupujemy, żeby było schludnie, pachnąco, smacznie.
Higiena to nasza domena.
Zapraszamy serdecznie na Hornysa, bo sprzedajemy świeże udka, świeże posiłki i serdecznie Was zapraszamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pan tu z telewizji?
No jak najbardziej. A coś się stało?
A nie, mam takie pytanko, bo szukam takiego właśnie, to mógłby jakby reklamę jakąś robić, robi coś pan z tekst, coś takiego?
No, proszę pana, wszystko robię, tylko wie pan, kwestia pieniędzy. Co pan chce reklamować?
Jak najbardziej mogę zapłacić.
I... A co by pan chciał zareklamować?
E, reklamować restaurację.
Wizytóweczka moja, George Jablin, telewizja WeazelNews. Działamy w różnych branżach medialnych. Gdzie pana reklama interesuje? Gazeta, film, radio, telewizja.
E, obojętnie tak szczerze, żeby jakoś to może być gazeta, może być filmik, mi to tak szczerze obojętnie, żeby po prostu zaprezentować restaurację.
Przyznam szczerze, grafik mam trochę napięty, ale myślę, że przy takiej niedużej robocie coś tam pana gdzieś wcisnę, no.
O, no dobrze, bardzo by fajnie. Można by jakąś zaliczkę nawet zrobić, mi to obojętnie.
Pan co, ja tu już spojrzę, a kiedy panu pasowało? Ja patrzę już tutaj w terminarz i właśnie widzę, że nawet teraz moglibyśmy to zrobić.
O, fajnie się składa.
Tak? No to robimy, robimy. Wie pan co?
Może jak najbardziej.
No dobra, to tutaj nie stójmy na ulicy jak jakieś... To jedziemy.
No.
No dobrze, no dobrze, a ten, to niech pan jeszcze, ja tu panu proponuję, żeby nam to ładnie wyszło, bo niestety my statystów nie mamy. Yy, jakichś znajomych, którzy by tutaj w, w tle, podczas kiedy będziemy kręcić, zajadali się pysznościami.
Mhm. Mm, już tutaj staram się kogoś zawołać. Halo, Pisi, dawaj, da, dawaj na Hornysa, będziesz pracownikiem na chwilę. <laughs> No dawaj, bo telewizja przyjechała. Dawaj na Hornysa, reklamę robimy, chodź. Dobra, już mamy dwóch. Czy mogę jakąś taką pozę fajną zrobić? Hmm. A tu... Aha.
To nie my.
No to już na, efekty specjalne. <laughs>
<laughs> Jaki ponętny. <laughs>
Zapraszamy, zapraszamy.
Świetnie pan wygląda. Zaraz y, zrobimy tak, ja sobie tylko tu jeszcze ustawię y, kamerę i pan po prostu powolnym krokiem wejdzie jak y, strażnik Teksasu przez te drzwi, dobra?
Dobrze. To już?
Jeszcze?
Momencik, momencik, bo nową kamerę dostałem, muszę się jeszcze się uczę ją obsługiwać, wie pan.
Nie, jak ty wyglądasz, kurwa.
Zamknij mordę.
Możemy zaczynać, ja będę powoli za panem kroczył.
Mhm.
To akcja.
Zapraszamy, zapraszamy.
Dobra, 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 super. I teraz dokładnie tak samo pan wejdzie, tylko ja od przodu sobie to złapę, dobra? Dobra, niech wbija, niech wbija. Panie Soniku, pan stanie, bo pan tutaj najład-, najładniej reprezentuje koło tych tablic, dobra?
Kto, ja? A, ja mam coś zrobić? Trzeba zrobić jeszcze raz, bo nie zrozumiałem.
Super. I uśmiechać się ładnie. Akcja. Fast food.
Czekajcie, bo się w konfidenta bawię.
<laughs>
Nie na kamerze. Spokój się.
A, bo to na kamerze. Co?
Panie Sonic, jest pan pracownikiem restauracji, prawda?
Tak.
I pan, jako obsługa, podchodzi do tych miłych państwa, którzy siedzą przy stolikach i pyta się, czy jedzenie smakuje.
Dobrze, spróbuję.
Uspokójcie się, bo ja się...
E, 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 e. Ty, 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 ty cicho siedź, klientem jesteś.
Sonic troszkę sobie ten...
Dobra, cisza!
Co?
Cicho! Cicho!
Cicho, panie!
<laughs> Ja mówię. Dobra, i co, co zapytasz, yy, jak podejdziesz do stolika?
Czy jedzenie smakuje?
Akcja!
Witam, dzień dobry. Jak państwu smakuje jedzenie z naszej restauracji?
Powiem ci, że jest zajebiste.
Yy, stop, stop, stop. Dubelek musimy. Yy, ten, obiektyw mi się rozmazał.
Potrzeba.
<laughs>
Będę, da, będę dar mordę, to będę dar mordę. Zamknij się.
So, so, Soniczku, proszę cię troszkę ciszej, żebyś mógł...
Lepiej?
Akcja!
Witam, dzień dobry. Jak smakuje państwu jedzenie?
Jest zajebiste.
Naprawdę, smakuje wybornie.
No to bardzo się cieszę, że yy, panowie chwalą. Ja się nie nadaję do takich rzeczy.
Może być. <laughs>
A ja wiem, co ja mówię.
Soni, Soni.
Nie wiem, no jak ci mówią, że dobre, to nie wiem, a, a może państwo chce zamówić coś jeszcze? Może podać coś więcej?
To się zamienimy może, co?
Nie, dzięki.
Teraz pokażemy, yy, jak przygotowana jest żywność może.
Och.
Tutaj już jeden nalewa nawet napoje, pracownik.
Ja do pana podejdę z kamerą, a pan powie, nalewanie napojów to moje hobby. Dobra? Klienci najczęściej wybierają kole zero.
Bo są dietetyckie.
Chociaż mają duży wybór. O, pasuje?
Chociaż mają duże brzuchy. No aha.
No.
Co panu się nie podoba? Dobra, więc cisza na planie.
Ten telefon.
Dobra, za- zacznijmy tą scenę. Halo?
Pójdę dorobić kubki, jak już wziąłem.
<laughs> Dobra.
Skoczyło mu się z wrażenia, kurwa.
<laughs>
A ty tu nie chcesz pracować czasem?
Co?
Bo zaraz ty to będziesz kamerował wszystko, że będzie kamerowany. Jak mnie znerwujesz, że przebiorę w kubraczek, będziesz robił.
Kura, kura.
Więcej burgerów będziesz kręcił.
Uwaga, akcja!
Mamy duży wybór napojów, ale nasi klienci wybierają najczęściej kolę.
Ładnie, dobrze, cięcie, dobrze było, dobrze było. E, to teraz może jeszcze kilka wypowiedzi przypadkowych y, zajadaczy tego pysznego żarcia. <laughs> Tam stoi przy tych kubkach.
Ty, nowy plan, przyniesie jedzenie na tacę, ja powiem, że najlepszy lokal w mieście. Lux.
Dobra, dobra, super pomysł.
Dobry pomysł.
Sobota. Pisi.
Co?
Nie udawaj.
Ale co?
Alkoholiku.
<laughs> Proszę się ekscytować. Jak pan się pokaże, jak się ekscytuje jedzeniem?
Kciukiem, ogólnie.
<laughs> Nie, no bez salta.
No, a na stolik.
Takie dobre, że aż mnie z ci wypierdala i jeb salto.
Który to powiedział?
Ja to powiedziałem.
No proszę tu siadać obok. Dobra, to jak ci z tyłu tam poszli, to niech usiądą z tyłu przy stolikach, żeby było, że tam też siedzą ludzie.
No właśnie o tym mówię, bo to tak.
Ej, tam z tyłu siada do stolika.
<laughs> Krótko i na temat.
Przecież ja nie, przecież nie drepię.
Kamerował to pan?
Dobra, macie przygotowane kwestie?
Chwila, bo ja właśnie muszę...
Zrób się
Dobra,
Pisi, masz kwestię?
Dobra, kasa, to już wiem jak to wyjdzie.
Akcja.
Księdzu. Miałeś mówić.
Stop!
Księdzu
Co tak cicho? Akcja!
Najlepsze jedzenie w mieście. Jestem tu codziennie.
Jest tak dobrze, że walę sam. Iś, kurwa.
Dobra, mamy to, mamy to. Co? Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, stolik, a teraz jedzenie, bo się z głodu wypierdolę.
No teraz byśmy y, opowiedzieli naszym drogim y, widzom, jak zostaje przygotowane jedzenie, że jest najświeższe, najlepsze i w ogóle.
Mhm. Dobra. <clears throat> Ja jestem gotowy.
Ale to, kurde, wolałbym, żeby to był taki regularny pracownik, bo potem, potem będzie jeszcze w studio opowiadał.
A, no no To... Będzie już pracowniki? Oprowadź tutaj.
Ale ja ledwo... Ja, ja, ja kurwa tu pracuję raz na ruski rok.
To jest pięknie, ładnie, jestem ubrany. Ja
Ubierz się, idź. Zaraz będzie niemiło, nie?
Ale...
Mam nadzieję, że to się nie nagrywało.
Dobra, cisza na planie. Teraz kotlety.
Nie kotlety, filety z kurczaka.
No, super.
To nie kotlety.
Dobra, to i ten, akcja.
Świeżutkie tutaj, proszę bardzo. Tu się tak bardzo dobrze, fajnie, pięknie robi. Świeżutkie oczywiście.
I fryteczki, tak?
Yy, tak.
<laughs> I pan taką kwestię powie. Olej zawsze świeży.
Powiedz tak.
Kiedy? Ale kiedy?
Akcja.
Olej zawsze świeży.
<laughs> Przepraszam, musimy to powtórzyć. Akcja.
Olej zawsze świeży.
O, zmywanie też będziemy. Higiena y, to nasza domena. O, tak pan powie, dobra?
No oczywiście.
Już sekundkę. <laughs> Kurwa.
Taka krótka kwestia, nie jakoś dłuższa, nie wiem, coś w stylu w naszej...
Nie, nie, bo to będzie taki zlepek, a...
A, takie, a okej, takie po prostu jakby przerzuty, dobra, dobra, dobra.
Mhm.
Przyrzuty z przyrzutami to rak może być.
Akcja!
Higiena to nasza domena.
Musimy to powtórzyć yy, jeszcze raz.
Dobra, dobra.
Akcja!
Higiena to nasza domena.
O, i tu panu pokażę, że pan pokazał. Pan pokaże tam, jaki piękny, wysmażony.
O, czuć, czuć, no.
Ten.
Możecie mnie wypuścić?
Nie.
Korzystając, że jesteście yy, wszyscy ubrani i uśmiechnięci, to jeszcze zrobimy sobie, jak, jak stoicie za ladą i sympatycznie machacie dla swoich y, klientów.
O nie.
Dawaj, trzy, cztery. Ale synchron.
A co zdrówka?
<laughs> I to miłego dnia.
Ręce mi opadły.
<laughs> Dobra.
Ile dla pana się należy pieniędzy za to?
No kurwa. <laughs> O Boże.
Olej strzelił przypadkowo. Ten.
Olej strzelił. O Boże. <laughs> Olej strzela, dobre, dobre, dobre.
Najlepsza ekipa w mieście.
Zapracowani, widać pro- profesjonaliści.
Y,
Dobra, pan sobie stanie na tle tego zielonego tła. Ja sobie tylko tutaj te kamerki poustawiam. O kurwa, aż się zgrzałem. No dobra, wydaje się gotowy.
hmm?
Pan y, przedstawi się tak w jednym zdaniu i powie o tym, że jest y, kierownikiem restauracji.
Dzień dobry, nazywam się Jacob Bob, mam czterdzieści lat, jestem kierownikiem Hornysa.
Okej, może być. No dobra, to teraz kilka szybkich pytań. Największe plusy pana zawodu.
Najlepsze moje plusy? No, że staram się po prostu ludziom pomagać.
No nie, nie, musimy coś powiedzieć o tym, o pracy w restauracji.
A o pracy? A, o pracy możemy robić różne dania specyficzne.
Dlaczego warto przyjrzeć się bliżej temu zawodowi?
Yy, Dlatego, że praktycznie mamy dy- dużo do pracy. Zapraszamy do pracy w Hornys Burger. To są pyszne udka i żabie udka.
<laughs> Ja. Nie no, musimy, musimy coś z tego zrobić. <laughs>
W naszej restauracji była taka pewna sytuacja, że klient przyszedł bez ubrań.
To trzeba było powiedzieć, że rozebrany jak do rosołu, a my o kurczakach wiemy dużo.
Dużo mamy kurów pod głową.
<laughs> Jakich kur... Czek, moment, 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 panie...
Jak to było? <laughs>
Panie Dobra, przejdźmy, przejdźmy do kolejnego punktu.
Tak.
Czy, czy praca w restauracji mm, jest ważna?
Praca w restauracji oczywiście, że jest bardzo dla mnie ważna, bo dużo pieniędzy ludzie chcą zarobić. Słyszałem dużo na mieście, że dużo samochodów chcą kupić. Serdecznie zapraszamy Was na Hornysa do pracy.
Będziemy, będziemy ten, aż do skutku. To ostatnia kwestia, najważniejsza.
Do pracy, bo za coś... Nie, no nie mogę ostatniej kwestii powiedzieć.
Akcja.
Szukasz szyb szybkiego jedzenia? Szybki... No nie.
I ostatni, już tak, ostatni dubelek.
Ostatni numer, dlaczego? <laughs>
<laughs> Tego pytania.